Hej, hej, witam na moim kanale. Dzisiejszy odcinek to oczywiście nowości kosmetyczne. Jest to seria, w której pokazuję Wam zapowiedzi, premiery bądź sneak peeki obecnego tygodnia. Są to zazwyczaj produkty kosmetyczne bądź kolekcje, które jakkolwiek mnie zainspirowały, zaintrygowały. Mówię Wam o tym, co mi się podoba, a co nie, a następnie Wy to samo robicie w komentarzach i dyskusja toczy się dalej. Na górze każdego zdjęcia będzie nazwa profilu, z którego pochodzi, także jeżeli potrzebujecie więcej informacji, to zapraszam Was na Instagram. A teraz przesiadam się już na boki i zaczynajmy. Pierwsza nowość, o której porozmawiamy, to będą szminki. Szminki od marki Skkn, czyli marki Kim Kardashian. Nie mam, szczerze mówiąc, żadnych produktów tej marki. Nigdy nic szczególnie mnie nie interesowało, ani jej produkty kolorowe, ani pielęgnacyjne. Natomiast to jest pierwsza kolekcja, która jakkolwiek sprawiła, że zatrzymałam się na tym Instagramie. Jeżeli chodzi o kolorystykę, są to nudziaki. Nikt chyba nie spodziewał się niczego innego po Kim Kardashian. Natomiast bardzo podoba mi się tonacja tych szminek. Zacznę może od tego, że jest to wykończenie matowe, ale nie do końca matowe. Nazywane jest Silk Matte. Do wyboru jest dziesięć kolorów, każdy, każda szminka kosztuje dwadzieścia dziewięć dolarów i z tego co widzę jest już dostępna, ponieważ premierę miała dwudziestego dziewiątego października. Dostępna jest tylko na stronie Kim Kardashian, Kim Kardashian, na stronie Skkn, z tego co kojarzę. Jeszcze taka notka, to co będę w stanie, to oczywiście podlinkuję w opisie, natomiast z racji tego, że często są to premiery, no nie zawsze jestem w stanie, także to, to na pewno będę mogła podlinkować. No i jeżeli chodzi o kolorystykę tych szminek, mnie jak zwykle podobają się skrajności, czyli albo te, ten pierwszy zwłaszcza kolor Fair Beige Nude oraz ten najciemniejszy, czyli Deep Mahogany Nude. Uwielbiam ciemne brązy, to wiemy nie od dzisiaj. Natomiast tutaj zastanawiałabym się, czy to będzie wystarczająco kryjący kolor dla mnie, ponieważ ciemne szminki uwielbiam, ale w wersji matowej, mocno kryjącej, z dużą ilością pigmentu. Jeżeli to ma być jakieś takie nie do końca, nie wiem, kryjące, półtransparentne, no to wolę już wtedy jaśniejszy kolor. Wiem, że Kim Kardashian wyszła też jakiś tam niedawny czas temu z konturówkami do ust. Także zdjęcia, które są tutaj pokazane, to jest zazwyczaj kombo którejś z konturówek nowych razem z nową szminką. Muszę przyznać, że wyglądają naprawdę, naprawdę ciekawie. Raczej nie planuję zakupu, chyba że znowu Black Friday będzie jakaś fajna okazja. Może wtedy, natomiast nigdy nie kupowałam ze strony Skkn, także musiałabym doczytać, ile kosztuje wysyłka, jak to wygląda, jeżeli chodzi o podatki, cła, czy to jest wliczone, czy nie i na tej zasadzie zdecydować, ale no szkoda, że to nie jest dostępne łatwiej, ponieważ myślę, że ten najjaśniejszy kolor, ten Fair Beige, myślę, że trafiłby do mojego koszyka. Następne szminki, o których będziemy rozmawiać, to są szminki od Lisy Eldridge. Lisa Eldridge, wydaje mi się, słynie ze swoich szminek. Ja sama mam dosyć sporo ich w swoich zasobach, zwłaszcza matowych szminek, ponieważ robi je genialnie.
Tym razem Lisa wychodzi z nową serią, będzie się nazywała ta seria The Rouge Experience. Nowością jest zarówno formuła, jak i opakowanie. Opakowanie jest w stu procentach recyklingowalne, jest wykonane z aluminium, zarówno opakowanie, jak i ten środek, ten wkład ze szminką. To zazwyczaj jest ten element, który w szminkach nie jest zdolny do poddania recyklingu, ponieważ zawiera różne elementy, które ciężko się wyjmuje. Natomiast tym razem wszystko to jest sto procent aluminium. Lisa ma bardzo fajny film na swoim YouTubie na temat właśnie tej nowej kolekcji, także jeżeli jeszcze nie widzieliście, też go podlinkuję na dole. Tam dużo więcej o tym mówię, niż ja jestem w stanie Wam tutaj oczywiście przekazać. Natomiast, tak jak wspomniałam, są to szminki, które przede wszystkim mają opcję refilu oraz są właśnie w stu procentach, jest możliwość poddania ich recyklingowi. Jeżeli chodzi o tą nową formulację, ma być to coś pomiędzy jej dwoma poprzednimi formulacjami, między Luxuriously Lucent, jest to formuła taka półtransparentna, dosyć błyszcząca na ustach, a formulacją Velvet. Velvet to jest moja ukochana formuła matowa od Lisy, rzeczywiście bardzo mocno matowa, dobrze kryjąca. Także ta nowa formulacja ma być czymś pomiędzy, ma dawać nam delikatnie glossy wykończenie, natomiast nie być przesadnie jakoś błyszcząca, ani też przesadnie matowa, coś pomiędzy. Ciężko, ciężko to nawet opisać. Na początek Lisa wychodzi z ośmioma kolorami i w filmie swoim mówiła, że zależało jej na takich kolorach codziennych, ponieważ sama ta idea kupna refilu łączy się z tym, że będzie to kolor, którego używamy codziennie, a nie od święta, także zazwyczaj są to nudziaki, róże, mauwy i tego typu kolory. Jeżeli chodzi o opakowanie, jest przepiękne. Tutaj również jest bardzo fajna historia w filmie Lisy, którego nie chcę tutaj streszczać, a jednak tak trochę wychodzi. Lisa sugerowała się opakowaniami szminek sprzed lat, zeszłego wieku można już nawet powiedzieć, ponieważ posiada całkiem zacną kolekcję tych szminek i opakowań. I rzeczywiście kiedyś tak było, że to opakowanie szminki służyło nam trochę dłużej, często było nawet przekazywane pokoleniom, następnym pokoleniom, także to jest bardzo fajny ukłon według mnie z jej strony. Opakowanie jest całkiem ciekawe, wygląda tak dosyć, dos-, na dosyć duże, natomiast kiedy widzę je gdzieś na filmikach osób, które już sobie tą szmineczkę kupiły, wcale nie jest takie ogromne i wygląda dalej bardzo, bardzo elegancko. W tym momencie jest też możliwość wygrawerowania swoich inicjałów bodajże do trzech liter na stronie, na stronie Lisy Eldridge. Od spodu bodajże możemy sobie właśnie wybrać te trzy inicjały, do trzech inicjałów. Na górze jest oczywiście wygrawerowane logo Lisy Eldridge. I to, co się również zmieniło i co wywołało lekkie oburzenie, to cena tej szminki, ponieważ Te podstawowe, można powiedzieć już teraz, formuły Lisy Eldridge zazwyczaj kosztują około dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu funtów, natomiast ta kosztuje czterdzieści dziewięć. Także jest to prawie dwukrotna przebitka. Uzyskujemy oczywiście nowe eko-opakowanie plus opcję refillingu. Refile kosztują zazwyczaj tyle, co normalne szminki. Normalne mówię te na przykład z kolekcji Velvet, czyli około dwudziestu sześciu. Napiszę tutaj Wam cenę gdzieś na dole, ponieważ nie chcę tak z głowy mówić. Także zmieniło się dosyć dużo w teorii. Założenie jest takie, że kupujemy jedną szminkę właśnie za te czterdzieści dziewięć dolarów, a potem kupujemy już refill za te dwadzieścia kilka w cenie właśnie innych szminek Lisy, także jakiś to tam sens ma. Ja muszę przyznać, że szminki jeszcze nie zamówiłam i na razie nie planuję. Jak wiecie bądź nie, mieszkam w Kanadzie, dostęp do Lisy Eldridge jest, jest dosyć trudny. Także ja tą markę raczej kupuję, jak jestem w Polsce. Na razie próbuję się na tym jakoś za bardzo nie skupiać. Natomiast zobaczę, zobaczę, jakie będą recenzje, już takie ostateczne. Ja nie mam w zwyczaju też zużywać szminek. Nie mogę sobie przypomnieć szminkę, którą rzeczywiście tak zużyłam do cna i to nie był jakiś balsam czy olejek do ust, ale rzeczywiście szminka, szminka, nawet w tych nudziakowych kolorach, które noszę bardzo często. Także dla mnie sama opcja refilu no nic nowego nie wnosi. Mimo to jestem wielką fanką marki, także nie wykluczam. Idąc dalej, mamy sneak peek od Little Cosmetics. Wydaje mi się, że Little trochę się zapomniał i trochę są spóźnieni, ponieważ wygląda to na paletę. Nie wiem nawet, czy to jest paleta, ale tak to wygląda, o nazwie Spellcraft. No i kojarzy się bardzo halloweenowo, mistycznie, także wydaje mi się, że coś tutaj się mogło zadziać, że, że są spóźnieni, zwłaszcza że pokazanie tej kolekcji czy tej palety, nie wiem nawet jak o tym mówić, odbędzie się dopiero dwudziestego pierwszego listopada, także pod koniec listopada wszyscy będą już myśleć o świętach, o kolekcjach świątecznych typowo. Halloween będzie już dawno, dawno z tyłu. Także to jest dosyć zastanawiające, ale oczywiście czekam. Przypomnę, Little Cosmetics jest to marka indie, czyli niezależna z Niemiec, także europejska. Ja zawsze jestem ciekawa, co, co nowego wypuszczą. Kolejna nowość jest od Westman Atelier, ale to jest ostatnia rzecz, którą spodziewałabym się po tej luksusowej marce, ponieważ są to piżamy. Nie wiem, nie wiem, co autor miał na myśli, natomiast Westman Atelier wychodzi z dwoma kolorami piżam. Piżamy są bawełniane, tkane bawełniane. Jest to niejako współpraca z marką Shostal Originals. Nie mam szczerze mówiąc pojęcia, co to jest za marka, natomiast według opisu jest to bardzo znana i uznana marka pochodząca z Rzymu, która zajmuje się krawiectwem od ponad stu pięćdziesięciu lat, także czemu nie? Natomiast no, to nie, zdecydowanie nie jest coś, czym ja jestem zainteresowana. Westman Atelier uwielbiam, jest to jedna z bardzo niewielu marek luksusowych, które są cruelty free, także ja lubię się im przyglądać i lubię próbować ich produktów, natomiast piżama to nie jest to. Jeżeli chodzi jeszcze o jakieś detale, tak, będzie to piżama składająca się z dwóch części. Nie wierzę, że gadam o piżamach na tym kanale.
Nogawki wyglądają na długie, koszula też wygląda na z długim rękawem i taka para będzie kosztowała całe dwieście dziewięćdziesiąt pięć dolarów amerykańskich. Dostępne już teraz na stronie Westman, jeżeli ktoś ma ochotę zobaczyć. A ja idę dalej. Idę dalej do kolekcji od Auric Cosmetics. Przypomnę, Auric jest to marka od Samanthy Ravndahl. Myślę, że dobrze znanej youtuberki, która jest na tym, na tej platformie już, ojej, ponad dziesięć lat na pewno. Stworzyła swoją markę Auric, która to przyznaje, że nie miała zbyt wielu launchy do tej pory. Jest już na rynku kilka lat, a produktów jest dosłownie kilka na krzyż. Nawet nie jestem w stanie sobie teraz przypomnieć ostatniego ich launchu. Na pewno to nie był ten rok. Być może to były rzęsy? Nie jestem pewna. Ja mam tylko jeden produkt, serum rozświetlające, które bardzo lubię. Pamiętam, że mają też cienie w słoiczkach, chyba takie dua, gdzie jest krem i, i cień w pudrze naraz. Nie wiem, tego nie próbowałam. Chyba właśnie te rzęsy. No i wydaje mi się, że to jest ich kolejny produkt. Jest to paleta do twarzy, co z zasady nie jest już moim pierwszym wyborem, ale mimo wszystko bardzo byłam ciekawa, ponieważ podobało mi się opakowanie zewnętrzne, kiedy było sneak peekowane. Plus paleta do twarzy, jeżeli są to pudry, widzę jej zastosowanie, natomiast tutaj mamy kremy i niestety są to dosyć dziwne formulacje. Mamy kremowy bronzer, mamy kremowy róż, wszystko fajnie, jest też kremowy rozświetlacz oraz jest coś, co nazywa Samantha balsamem do mieszania z innymi właśnie produktami. Wraz z tą kolekcją, jeszcze tak może nadmienię, jest taka metalowa płytka plus narzędzie, które ma służyć do właśnie wyjmowania po kawałku tych produktów, mieszania na tej płytce razem. No, no nie, nie. Dla mnie to, to jest oczywiście już od razu pas. Nie wydaje mi się to użytkowe po prostu. Natomiast wierzę, że są ludzie, którzy będą chcieli tak sobie to mieszać. Przechodząc już do kolorów, ponieważ są trzy, trzy wersje kolorystyczne, Daybreak najjaśniejsza, Eventide ta, nie, to jest chyba najciemniejsza i High Noon to jest ta średnia, medium. Kolorystycznie też mnie to niestety nie porwało, natomiast patrząc na tą wersję najjaśniejszą, gdzie ty jesteś tutaj, bronzer wygląda całkiem nieźle, wygląda dosyć neutralnie, za to duży plus. Róż to dosyć taki zgaszony odcień różu, zapewne bardzo komplementogenny, natomiast jakoś szczególnie mnie tutaj nie, nie ujął. Rozświetlacz wygląda na po prostu, nie wiem, perłowy. Czy tutaj widzę trochę szampana? Chyba nawet nie. Dosyć perłowy. Natomiast ten balsam, nie wiem naprawdę, jakbym miała tego używać, żeby mieć z tego radość. Plus do tego dochodzi różna wielkość wyprasek. To jest zazwyczaj dla mnie deal breaker. Nie lubię, nie bardzo nie lubię, jak są wypraski różnej wielkości, także no niestety będzie to dla mnie pas, ale jestem bardzo ciekawa, co wy myślicie o tym produkcie. Raz, czy w ogóle śledzicie Auric, czy ciekawi Was, co nowego wypuszczają, a dwa, czy taka forma palety jest czymś, co byście używali na co dzień. Dajcie znać.
Kolejna nowość to kolekcja od Adept Cosmetics. Kolekcja składa się z palety cieni oraz błyszczyków. Zaczniemy oczywiście od palety. Paleta nazywa się Vivette. Ciekawi mnie, że wrócili do poprzedniego układu. Ostatnio wydawali ciągle te duże palety, które mają bodajże piętnaście cieni. Tutaj mamy klasyczną ich dwunastkę. To są takie cienie, to są palety bardziej takie podłużne, wąskie. Sporo ich wydawali na samym początku swojej działalności. Paleta mi się kojarzy bardzo wiosennie, mimo tego, że ma w sobie też kolory, które używamy często właśnie w okolicach Halloween, czerwień, zieleń, fiolet, to jakoś mimo wszystko, nie wiem, bardziej mi się kojarzy wiosennie. Cieszą mnie tutaj jasne błyski, to jest coś, co akurat ja preferuję, lubię mieć kolorowe maty o takiej średniej bądź mocnej intensywności, zresztą pastele też. Wszystkie maty są fajne, natomiast błyski wolę raczej te po jaśniejszej stronie mocy, powiedzmy. Także generalnie koncepcyjnie paleta mi się podoba, ale nie krzyczy do mnie w żaden sposób, nie krzyczy, żebym ją y, musiała kupić. Także dla mnie to będzie pas, ale bardzo spodobały mi się błyszczyki. Y, błyszczyki Adept Cosmetics piszą tutaj na dole, że są w szklanych butelkach, y, bez alkoholu, bez zapachu, wegańskie. I z tego co kojarzę, jest więcej kolorów, ponieważ tutaj pokażę Wam dwa, natomiast kojarzy mi się, że w innym poście było więcej kolorów, także może teraz taki króciutki filmik z profilu Adept Cosmetics, gdzie są pokazane swatche wszystkich tych błyszczyków. No, wyglądają oczywiście obłędnie, milion drobin. Jest, jest też jeden taki bardziej jesienno-zimowy, halloweenowy, nawet trochę z czerwoną bazą i chyba holo drobinkami, tak to przynajmniej tu wygląda. Sam błyszczyk z siebie podoba mi się ten ostatni, taki trochę fioletowy, różowo-fioletowy. Ma chyba półtransparentną bazę, także on by fajnie wyglądał na ciemniejszych szminkach, może właśnie szminkach typu Lisa Eldridge Velvet Midnight, takich, które mają trochę fioletu w swojej bazie. Bardzo fajne połączenie na pewno by to było. Natomiast ja odpuszczam, nic z tej kolekcji jakoś szczególnie do mnie nie krzyczy, nie będę też zamawiać jednego błyszczyku ze Stanów, bo to by było bez sensu. Poza tym nabyłam ostatnio bardzo fajne błyszczyki, więc najpierw się nimi muszę pobawić. A skoro mowa o zabawie, to może porozmawiajmy o nowym produkcie od Rare Beauty. Były już piżamy od Westman, teraz będzie kolejny niekosmetyczny, chociaż trochę nawet bardziej kosmetyczny launch i jest to zabawka dla psów. Rare Beauty w przeszłości robiło już takie zabawki, również w kształcie ich no, słynnych już różów w płynie. Tym razem chyba jest nowy po prostu kolor, jest to kolor Fave. Oczywiście ten kolor nie ma większego znaczenia, ponieważ No, produktów w tym żadnego nie ma, natomiast jeżeli ktoś lubi na przykład używać ten kolor i ma pieseczka, może chce kupić pieskowi podobną zabawkę. Mnie się to wydaje bardzo urocze, lubię też ich te zdjęcia marketingowe z różnymi pieseczkami, bardzo, bardzo fajny launch. Zabawka kosztuje osiemnaście dolarów i jest dostępna na stronie Rare Beauty. Kolejna nowość to paleta od Shellwe Makeup. Shellwe Makeup dosyć szybko wychodzi ostatnio z tymi launchami, trochę nie nadążam. Ta paleta nazywa się Farasha. Nie jestem pewna, czy tak to się mówi, ale tak powiedziałam. Paleta będzie miała premierę jedenastego listopada i zawiera trzy multichromy, dwa cienie błyszczące oraz pięć matów. Ratio jest całkiem fajne, chociaż mogło być więcej matów. I to jest również paleta, która mnie się bardziej kojarzy z wiosną, nie wiem dlaczego. No jeżeli chodzi o te marki azjatyckie, ma to trochę więcej sensu. U nich jest trochę inna pogoda, także ma to trochę większy sens niż to, co robi Adept Cosmetics ze Stanów. Natomiast wracając do, do tej palety, bardzo ładne połączenie niebieskości, morskości, róże, do tego trochę zieleni, błyski takie dosyć podbite fioletem, przynajmniej co najmniej dwa z nich, trzeci też jest taki trochę kryształowy, bardzo, bardzo ładny. Tutaj mamy swatche u, u Frei, aczkolwiek to nie jest chyba współpraca z Freją, tak mi się wydaje, przynajmniej nie jest napisane nigdzie. Standardowo Shellwe wypuszcza wersję mini, także jeżeli ktoś nie chce dużej palety albo chce po prostu jak najtaniej ją dostać, można sobie kupić tą wersję mini. Z tym, że zwrócę uwagę na to, że ta mini jest naprawdę mini. Jeżeli nie widzieliście testu Shellwe Makeup na moim kanale, to może też podlinkuję na dole. Mam inną ich paletę właśnie w wersji mini i nie jest to takie do końca wygodne, jakby mogło się wydawać. Te wypraski są naprawdę malutkie i używając trochę większych pędzli do blendowania było mi ciężko. Natomiast jest to tak czy siak fajna opcja. Jeżeli chodzi o cenę, duża kosztuje pięćdziesiąt dziewięć dolarów, mała dwadzieścia dziewięć dolarów. I tak jak mówiłam, tak jedenastego listopada będzie premiera. Shellwe Makeup, z tego co wiem, tak czy siak jest dostępne potem na Monolicie, na I Feel Beautiful, nie, na I Feel Beautiful nie ma. Natomiast jest na pewno na Monolicie, także nie trzeba zamawiać bezpośrednio od marki. Kolejna nowość to będzie Nabla. Ja z Nabli kupiłam kalendarz adwentowy, którego otwieranie też już na moim kanale jest. I tam był właśnie ten produkt. To jest nowość od Nabli, jest to masełko takie pielęgnacyjne do ust. W kalendarzu była wersja cookie, to jest chyba ta ostatnia tutaj na zdjęciu, w kolorze takim brązowym. Próbowałam już ją kilka razy i muszę przyznać, że na razie nie jestem zachwycona, głównie dlatego, że ma dosyć gorzki smak. Nakłada się fajnie, pielęgnuje usta fajnie, natomiast no, w trakcie gdzieś użytkowania zaczynam czuć taki gorzki posmak w ustach.
Próbowałam nakładać mniej, natomiast w dalszym ciągu się to pojawiało, także nie wiem, będę próbowała nałożyć naprawdę minimalną ilość i zobaczyć, czy dalej spowoduje to taki gorzki posmak, bo jeżeli tak, no to to jest no niestety bardzo nieprzyjemne, także wtedy najpewniej się jej pozbędę. Natomiast jeżeli chodzi o dostępne smaki, mamy Midnight Orchid, Coconut Cream, Peach and Apricot oraz właśnie Cookie. Dostępne też w secie miniaturowym, wszystkie cztery smaki razem, taki set myślę świąteczny, za bodajże dwadzieścia dziewięć dolarów, także bardzo, bardzo dobra cena. Kolejna kolekcja to Colourpop. Ja rzadko mówię o Colourpop, ale jednak jest to marka, z którą zaczynam swoją kolorową przygodę z cieniami, także mam do nich jakiś tam sentyment. I bardzo fajną kolekcję stworzyli teraz na tegoroczne święta czy zimę. Jest to kolekcja Frosty the Snowman i jest to jakaś bajka. Nie, nie znam szczerze mówiąc bajki, natomiast podoba mi się kolorystyka. Paleta jest absolutnie przecudowna. Podoba mi się to, że jest mocno zimowa, jest chłodna, ale jest też bardzo jasna. Z tym, że mamy cienie do przyciemnienia, nie wiem, czy zewnętrznego kącika, czy zrobienia czegokolwiek. Bardzo fajny kontrast w tej palecie jest, to mi się bardzo, bardzo podoba. Do tego jest przeurocza gąbeczka w postaci bałwanka. <laughs> Nie wiem, jakby było z jej użytkowaniem, czy to by było, wiecie, wygodne. Może być nawet, może być nawet wygodnie trzymać, tak myślę, za tą główkę i kapelusz, ale kto wie. Poza paletą oraz gąbeczką mamy też w kolekcji duo do ust, czyli konturówka oraz szminka. Mamy też duo do pielęgnacji ust, scrub oraz maska. Duo rozświetlaczy w formulacji Super Shock, czyli te takie mięciutkie, półmokre można powiedzieć. Oraz są tutaj jeszcze takie cienie w słoiczku. Wydaje mi się, że to są tak, Jelly Match Eyeshadow, czyli te takie galaretkowate. Akurat za nimi nie przepadam. Co tutaj jeszcze jest? Mamy Plumping Gloss Trio. No i opcja oczywiście kupienia całej kolekcji. Jeżeli chodzi o Colourpop, ja naprawdę gorąco polecam poczekać na ich wyprzedaże, zwłaszcza na Black Friday czy na te końcoworoczne. Zazwyczaj mają naprawdę niezłe oferty, które obejmują w zasadzie wszystko. Często też pojawia się jakiś dzień bądź kilka, kiedy wysyłka międzynarodowa też jest za darmo. Ja zazwyczaj czekam na, na te dni. Także tutaj potencjalnie, potencjalnie ta paleta oraz rozświetlacze, ale zobaczymy. Zobaczymy. Nie nastawiam się na razie, jak będzie fajna promocja, to może. I mówiąc o promocji, wspomnę jeszcze o Odens Eye i ich kolekcji z Anielką Nyqvist. To jest kolekcja halloweenowa, która ukazała się w zeszłym roku. Wydaje mi się, że nie sprzedała się za dobrze, ponieważ raz, że w dalszym ciągu jest w stoku, a dwa, że oferują na nią trzydzieści procent zniżki. W dniu, w którym nagrywam, spojrzałam jeszcze na stronę. Jest dostępny zarówno bundle, jak i każda z palet osobno, ponieważ w sumie nie powiedziałam, ta kolekcja z Anielką to były dwie palety halloweenowe. Zazwyczaj promocje Odens Eye nie obejmowały kolekcji tych współprac, natomiast tym razem no, typowo chcą się pozbyć stoku.
Ja palety posiadam, uważam, że są całkiem w porządku, ale nie były to moje ulubione palety od Oden's Eye, ani tym bardziej współpraca z Anielką. Wydaje mi się, że ma ona lepsze współpracę. Natomiast jeżeli ktoś czekał, to teraz jest najlepszy moment. Wydaje mi się, że jak teraz już się wyprzeda, to, to nie wróci. Także zostawię link do strony Oden's Eye na dole, jeżeli ktoś ma ochotę sprawdzić sobie tą kolekcję. A teraz przejdziemy do nowości od Nomad Cosmetics. Nomad jako marka jest mi bardzo bliska, bardzo w ogóle lubię ich śledzić. Oni mają dużo fajnych informacji na swoim Instagramie, dużo też relacji z podróży, z wybierania nowej destynacji. Ponieważ jeżeli ktoś nie zna tej marki, jest to marka indie, czyli niezależna, która tematykę swoich palet opiera na konkretnej destynacji na świecie. Zazwyczaj są to, nawet nie zazwyczaj, czasem są to miasta, czasem państwa, czasem jakieś po prostu miejsca <laughs> na świecie. I co jakiś czas wydają tak zwaną gazetkę na Instagramie, gdzie po prostu update'ują nas, jeżeli chodzi o stok, jeżeli chodzi o jakieś wyprzedaże, które będą w najbliższym czasie. Może pojawić się jeszcze nowa paleta. Także mamy taki update na, co prawda, zeszły miesiąc, ale wydaje mi się, że to dalej jest yy, ważne, że w tym roku pojawi się jeszcze jedna paleta od nich. Yy, mamy już pierwszy sneak peek, pierwszy kolor, natomiast cała zgadywanka zacznie się dopiero jutro w poniedziałek. Jeżeli nigdy nie braliście udziału w ich tych zgadywankach, zabawach, to naprawdę polecam wejść na ich Instagrama i to zrobić. Jeżeli poprawnie odgadniecie tą destynację, no i zostaniecie oczywiście wylosowani, to możecie wy- wygrać tą nową paletę właśnie w tym konkursie. Mnie się tak raz udało. W zeszłym roku wygrałam ich paletę letnią, także jak najbardziej to działa, to nie jest żaden scam. No, mamy pokazaną tylko jedną, jeden cień w tym momencie. Ja w ogóle wcześniej starałam się wymyślić, jaki, jaki to może być tym razem temat, ponieważ no wiadomo, że będzie to paleta świąteczna, więc czy będzie to jakaś, nie wiem, wioska Mikołaja, czy coś w tym stylu. Tutaj na tym zdjęciu, gdzie jest pokazany jeden cień, widzimy w tle śnieg, widzimy jakieś świąteczne, nie wiem, akcesoria, także no na pewno jest to paleta świąteczna. Ta obramówka wokół e, przypomina mi tory, to też wydaje mi się nie bez znaczenia. No i sama ta wypraska też kojarzy się bardzo świątecznie, także ciekawa jestem, będę nad tym myśleć. Jeżeli macie jakieś pomysły, to koniecznie wejdźcie na Instagram Nomad Cosmetics i zagrajcie w ich zabawę. Będzie trwała od poniedziałku czwartego listopada do czwartku siódmego. W piątek zostanie nam oficjalnie powiedziane, jaka ta destynacja jest, a w sobotę pokażą nam już paletę w środku. Launch odbędzie się w jeszcze kolejny wtorek, dwunastego listopada. Jeżeli chodzi o wyprzedaż u Nomad Cosmetics, będą to trzy wyprzedaże tak naprawdę w listopadzie. Nie znam jeszcze dokładnie dat, myślę, że to w przyszłym tygodniu zostanie podane oficjalnie, natomiast na ten moment wiemy, że będzie tak zwana Holiday Kick-Off Sale, będzie Black Friday, e, Sale, gdzie będą dostępne tylko palety cieni. No i będzie Cyber Monday, gdzie będzie wszystko na ich stronie poddane jakiemuś tam upustowi. Pamiętam, że coś podobnego zrobili w zeszłym roku, było kilka dni wyprzedażowych, ale w każdy dzień działo się jakby coś innego, była inna zniżka, inny procent plus jakieś dodatkowe benefity. Generalnie wychodziło na to, że ciężko było znaleźć tą jed-, ten jeden dzień, który najbardziej nam pasował. Ja pamiętam, że rozważałam wtedy kupno chyba dwóch palet i w sumie albo wychodziło, że muszę wziąć mniejszy procent, ale mieć na przykład za darmo wysyłkę, albo w inny dzień miałam większy procent na, na palety, ale musiałam płacić za wysyłkę, więc to wychodziło mi na to samo. Coś tam pamiętam, nie zgadzało mi się i chyba koniec końców nic nie zamówiłam. Czy zamówiłam jedną paletę? Nie pamiętam już chyba na ten moment. Nie, chyba nic nie zamawiałam. Także w tym momencie poczekajmy, zobaczymy, jakie to będą oferty. Oczywiście dam Wam znać, jak nie w następnych nowościach, to może w poście na mojej zakładce społeczność. Jeżeli ta wyprzedaż będzie przed następnymi nowościami, to dam Wam znać tam. Oczywiście nie wiemy jeszcze, jak wygląda ta nowa paleta świąteczna, natomiast ich poprzednia paleta Chicago Speakeasy jest gdzieś tam na mojej wishliście, także zobaczymy. Dajcie znać, co Wy o tym myślicie, czy bawicie się w ogóle w te gry z Nomad Cosmetics, czy niekoniecznie. A ja tylko wspomnę, że bardzo podoba mi się, że nie tylko Nomad, ale też inne marki indie robią premiery tych palet świątecznych w listopadzie, a nie zostawiają tego na grudzień. To mi się akurat bardzo podoba. I na dzisiaj to wszystko. Dajcie mi znać, czy cokolwiek zwróciło Waszą uwagę, czy może niekoniecznie. Ja muszę przyznać, że nic szczególnie mnie tutaj nie zaintrygowało. Czekam jedynie na daty wyprzedaży u Nomad, no i oczywiście chciałabym zobaczyć tą nową paletę, no ale nic w tym tygodniu jakoś szczególnie mnie nie zainteresowało, co biorąc pod uwagę, że zbliża się Black Friday i moja wishlista jest bardzo długa, to jest bardzo dobry objaw. Także dajcie mi znać na dole, co Wy myślicie, a tymczasem życzę Wam przemiłej reszty dnia i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!